Cześć mordeczki, z tej strony ja, Człowiek Żaba, będziemy robić z taśmy izolacyjnej taką nakładkę do drawklika, więc co? Widzimy się, jak już wszystko przygotuję. No to ogólnie tak, mam już przygotowaną, odciąłem taki kawałeczek, który mi przeszkadzał. No i ogólnie patrzcie teraz, wezmę sobie postawię. To patrzcie, musicie na początku zrobić tak taśmę izolacyjną, zaraz wam nakle- zaraz wam nakleję. No i co, zrobiłem takie coś, no i no, mam tak jakby nakładkę na taką myszkę. Ale jeszcze teraz wam pokażę, jak zrobić takiego skorpionka mojego, na którym zawsze gram. No to co? Dobra, no i ogólnie już zrobiłem. Po prostu musicie natrzeć, jeżeli macie takie, to, takie coś jak ja. Odcinacie tak jak ja tutaj. Tutaj też nadciąłem, to jest moja stara myszka w ogóle, na, na której kiedyś grałem w różne gry. No, teraz drawklik wychodzi. No to słuchajcie, no to to było na tyle. Trzymajcie się i cześć.